Muzeum w Bielsku-Białej zdecydowało, że marzec należy do kobiet. Wystawa Kobiety fotografują kobiety, którą będzie można oglądać do końca marca w Galerii Wystaw Czasowych, to druga wystawa z cyklu Do trzech razy sztuka kobiet. Pierwsza z cyklu, prezentowana w marcu ubiegłego roku, nosiła tytuł Kobiety malują kobiety. Obecna wystawa prezentuje dorobek trzech wybitnych artystek: Yoli Zuchniewicz, Olgi Nieścier i Madame Peripetie.
Prezentujemy pięć wystaw trzech autorek. Wszystkie wystawy są poświęcone kobiecie, ale są bardzo różne. Specjalnie do, zostały dobrane takie artystki, które bardzo różnie patrzą na kobiety, interpretują to, co widzą, w różnej technice, z różnym podejściem, począwszy od zainteresowania kobiecym ciałem, a skończywszy na zainteresowaniu tym, w czym kobieta jest, w co się ubiera i jak wygląda.
Madame Peripetie to artystka, fotograf polskiego pochodzenia mieszkająca w Niemczech. Tworzy ekscentryczny świat kolorów. Jej zamiłowanie do bajek i powieści science fiction uwidacznia się w sposobie, w jaki starannie tworzy postać do każdego obrazu. Olga Nieścier mieszka i pracuje w Toskanii, we Włoszech, jako projektant ubioru i konsultant dla między innymi Armani, Fratelli Rossetti i innych. Współtworzy w Warszawie polsko-włoską szkołę designu i managementu. Jola Zuchniewicz pochodzi z Bolesławca Śląskiego. Tam z końcem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku rozpoczęła się jej fotograficzna przygoda. Ukończyła studia w Akademii Sztuk Pięknych w Pradze. Przez kilka lat mieszkała we Francji. Do kraju powróciła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i od tego czasu wykonuje wolny zawód fotografa.